Cześć wszystkim, moi drodzy! Niedługo powitamy nowy rok. Szampany będą niedługo. Ale zanim oczywiście wybije północ, no to w takim razie będzie trzeba coś tam delikatnie. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dla tych, którzy nie, okej, rozumiem, zostańcie po prostu dlatego, żeby zostać. Ale dla tych, którzy będą chcieli uświetnić sobie ten wyjątkowy dzień w postaci jakiejś whisky, to myślę, że możecie zostać, bo dzisiaj będziemy wybierali najlepszą whisky do stu złotych. Nie drożej. Zobaczymy sobie na tym małym budżecie, czy można napić się czegoś smacznego, dobrego. Po prostu whisky w miarę. No to co? Przejedźmy się po Szkocji, Irlandii i Stanach Zjednoczonych. Zaczynamy. To mi to nie leży kompletnie. Rafinowana... <clears throat> Trochę więcej alkoholu.
Twoja ulubiona whisky do stu złotych.
Jack Daniels. Aczkolwiek myślę, że Jack Daniels jest dosyć w smaku unikatowy. Ale dobrze, bardzo ciekawi mnie to zestawienie, bo nie wydajemy tutaj zbyt dużo, patrząc po cenach, jakie mamy w sklepach.
Konkurencja pierwsza, dostajesz sotę każdą whisky, jest ich osiem.
Mhm.
Ustawiasz ranking. Konkurencja druga, porównujemy ranking do drinków z kolą.
Mhm. O!
I zobaczymy, czy to się powieli.
Boże, jak jasno. Dobra.
Pasi?
Pasi, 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 kutasik. No. <laughs> Zobaczymy sobie. Oczywiście yy, pamiętajcie, moi drodzy, o tym, że to jest yy, test taki, jak sami możecie sobie zrobić. I odnośnie osiemnaście plus pamiętajcie, że nigdy nie prowadzimy samochodu, kiedy cokolwiek będziemy mieli w ustach wcześniej. Proszę, pamiętajcie. Dobra.
Oj, to będzie długi odcinek.
Przyjemny, kwiatowy, owocowy.
To będzie długi odcinek.
<laughs> Zobaczymy, jak się skończy.
Zobacz.
To by nie pod stołem! <laughs> Przyjemny, kwiatowy, owocowy. Nie jest taki siarczysty, nie jest taki mocny. Wydaje mi się, że jak na pierwszy, ra pierwszy raz, może jak na pierwszy traf, to nawet nieźle. Nie atakuje tak mocno alkohol, jest stłumiony, lekko dymny, nie mocno. Myślę, że w porządku. Raczej sądzę, już teraz mogę powiedzieć, że chyba gdzieś w top trzy wyląduje.
Jaki? Jaka whisky? Przecież ty jesteś znawcą.
Gdzie ja whisky znawcą?
No, to niedawno gadałeś!
Co ty, kurwa? Ja?
A, no whisky tu! No a co?
Co ty? Romper! <laughs> Co to jest to? Nie, nie, nie.
Dobra, y, to strzelaj, co to jest?
Znawca latawca mówi... Co to jest? Zały... Nie, no ja ci nie powiem, co to jest, ja nie wiem, co jest w zestawieniu. Zobacz na to. Ty zarabiasz, ja tracę. W razie W, dobra? Ale sto złotych stawiam, że to nie jest Jack Daniels. Nic od ciebie nie chcę. Jak przegram, mam ci sto złotych.
No to nie jest Jack Daniels.
Aha, no to, <laughs> no to szybki zakład. Dobra whisky, tak bym powiedział. Oczywiście w tym budżecie.
Do stu złotych.
Do stu złotych to uważam, że jest git. Jest dobrze!
I wszędzie kielonek, tak?
Tak. No tak, no bo to...
No, no tak. Zestawienie numer dwa. Proszę, ja ciebie uprzejmie. To jakoś tak bardzo spirytusowo. To będzie jakaś tanizna. Bo to jest do stu złotych.
Do stu złotych.
Czyli może być na przykład za trzydzieści złotych. To, to stawiam, że to może być coś takiego. W ogóle nie czuję tutaj żadnego owoca. Co ty mi tu robisz za durnia? Że to jest woda. Wódka, sto procent. Nie, no, no przestań, proszę cię. <laughs> Wiesz, że ja dorabiam po godzinach jako klaun, ale nie dzisiaj.
Które miejsce? Pierwsze.
Pierwsze, pierwsze, pierwsze.
To już jest whisky.
To już jest whisky, tak?
Tak. Zestawienie numer trzy.
<laughs> Czy tak naprawdę dwa? Jakby skoncentrowanie smaku, naładowanie smaku jest mocniejsze. Eee, kurczę, to, to też nieźle, ja trochę inaczej zapamiętałem whisky ostatnimi czasy, wiesz? A to widzę, że jest takie... Takie, które może trafić do wielu serc. Bo czuć rzeczywiście mocne nuty łychy.
Ale co jest delikatne, a mniej, tak?
Nie, nie, no właśnie jest taka mocniejsza. Dla tych, którzy lubią mocniejsze smaki z samego y, whisky, to myślę, że powinni wybrać to. Dla mnie mniej. Na razie drugie miejsce. Na razie wybrałbym tamtą.
Okej.
Ale ta nie jest zła. To nie jest taka, że ci, wiesz, odrzuca cię. Tu jest wie- więcej dymu. Tego, tego posmaczku. Mhm. Numer trzy. Tu już jest zdecydowanie delikatniej. Mocno się spiryt nie przebija. No ciekawe. Zdecydowanie bardziej owocowa. I na przykład mi te, te takie smaki bardziej odpowiadają. Owocowe, mało gorzkie, mniej dymne. A to okazuje się, że może jest bardziej dymne, a ja wyczuwam mniej. Nie wiem tego, po prostu mówię to, co mam na języku. Mm, no nie no, na razie chyba najlepsza.
Tak?
Na razie chyba najlepsza, najbardziej owocowa, najbardziej delikatna. Taka dużo wody, jakby tego koncentratu whisky mniej.
Number one?
Number one. Channel number one. Channel.
Numer cztery.
Numer cztery. Popatrzmy. Oj, to jakiś perfumowany. Jakie jakieś perfumy. Jakaś kobieta tego nie polewała?
Wpadaj na drzewo.
Ale wiesz, że tutaj naprawdę czuć bardzo mocno perfumy? Teraz ci nie robię jaj. Mocne, mega spirytusowe. Bardzo, kompletnie nie jest przykryta warstwa alkoholu. Bardzo atakuje. Owoce jakieś takie, nie no, zdecydowanie najgorsza. Oj, to jest dużo, dosyć duża różnica. To trochę smakuje jak taka rafinowana... <clears throat> Chciała być benzyna, ale nie wiem, czy nie diesel. Koniec końców.
Nie, no, no, no nie, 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 nie. Najgorsza, najgorsza, najgorsza. Bardzo intensywna, bardzo mm, atakująca. No ten smak znam doskonale. <laughs> Co tu o nim powiedzieć? Taki uniwersalny. Stawiam, że to jest albo Grants, albo Ballantines. Bo smak y, mocno gdzieś kojarzę. Taki konsumencki, taki gdzieś, gdzie trafi się wszędzie. Tak jak, kurde, jechowce pukają i mało mają skuteczności.
Mhm.
Tak tu skuteczność może być duża. Nie jest mocny, w miarę delikatny, ale bardziej wpada w nuty gorzkie. Nie jest tak mocno alkoholowy jak poprzednik, bo to było niebywałe.
Mhm. Które miejsce?
No takie trzecie. Ale stawiam, że to jest Grants albo Ballantines. Nie wiem jeszcze dokładnie który.
Mhm.
Jednakże coś mi się tak wydaje, że to może być ten. Bardzo ciekawe jest to zestawienie. Ci powiem szczerze, wiesz?
Tak?
No. Ja tak jakoś zamkniętymi... Ja dawno w ogóle tego nie piłem trunku.
Okej.
Więc no zobaczmy. Dobra, następny.
Czyli to jest już szóstka.
To już jest szóstka. To to smakuje... Albo to samo mi podałeś, albo jest to bardzo do siebie podobne. Kurczę, no ja bym powiedział, że to jest to samo. Bardzo, bardzo, bardzo taki sam smak. Też yy, lekko bardziej... Mm, nie, no to jest to samo. Tak?
To nie jest to samo.
To nie jest to samo? No to muszę mylić się w takim razie. No to to jest Grants, a y, tamto był Ballantines. Tak, tak, tak bym stawiał, bo gdzieś te whisky, no siłą rzeczy najczęściej pijałem i ten smak mam głęboko zakorzeniony. Jeżeli nie jest to samo, to jest to do siebie bardzo podobne. Też nie, te, też nie jest jakiś taki, nie wiadomo jak wyrafinowany, nie jest jakiś inny, oryginalny, jest neutralny. Jak gdzieś bym sobie wizualizował smak whisky na pierwszy rzut, to bym tak go gdzieś, wiesz.
Mhm.
O, to mnie bardzo zdziwiłeś, że to nie jest to samo. Byłem przekonany.
Ja jestem też turbo zszokowany tym, co mówisz.
Oj, to mnie teraz zawiodłeś. Tym, co powiedziałeś.
To powinieneś mieć pretensje do siebie.
No, ale tak już mi się to nie przestaje podobać. Albo jakieś zaćmienie, albo, albo oszukujesz mnie.
Nie, nic nie oszukuję.
Nie?
Nie.
To zdecydowanie bardziej alkohol czuć.
Też tak samo smakuje?
Też bardzo podobno. Chciałem to właśnie powiedzieć. Skąd wiedziałeś? Ale to jest naprawdę bardzo do siebie znowu podobny. I to jest smak, który kojarzę.
Nalałeś mi znowu to samo?
No ale byś mi znowu to samo? Nie. Grants. Tak bym stawiał.
Mhm.
A co do smaku?
Widzę, że ten grant ci bardzo...
No, no bardzo coś mnie kurna prześladuje, widzę. Co do smaku, to mamy tutaj yy, trochę więcej alkoholu. I to jest to, ale sam smak jest bardzo podobny. Ale większa porcja alkoholu.
Wiem, o co ci chodzi, bo ja y, cały czas y, myślę nad tym. Gdzie jest Jack Daniels?
Może tu.
Może tu. Tu na pewno nie jest, ale nie jest to coś y, złego. Tu jest, są większe nuty, mm, nuty alkoholowe, jest to intensywniejsza whisky, whisky taka bardziej mm, albo do, do zdegustowania właśnie w takiej formie, albo do, jeżeli ktoś chce przyćmić sobie ten smak, no to właśnie kolą. Tak ona będzie gdzieś tak na czwartym miejscu. Tak bym gdzieś ją y, widział, ale to jest mocniejsza.
Tak? A z tego co mówisz, to ona była lepsza niż tamta, bo powiedziałeś.
Tak, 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 ale i tak...
Bo mamy trzy na trzecim miejscu.
No to nie, no to ta jest na, na trzecim sama.
Na trzecim?
Ale coś już chyba czuję, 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 czuję. Czuję, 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 czuję. Chyba wiem, o co chodzi.
O co chodzi?
No zaraz, ty weź za, za, zanieś tą, no. Żebym nie wiedział, co to jest. Gdybym miał, panie kolego, stawiać, gdzie był Jack Daniels?
To już ty miałeś powiedzieć, gdzie jest Jack Daniels.
No właśnie, to, to...
To już teraz nie zmieniaj zasad, tylko nie zgadłeś.
No nie zgadłem. Daj od ostatniego, bo może będzie jeszcze ostatni. To już w ogóle bym się chyba wywalił na buty. O Jezus, no to, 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 ale to się akurat cieszę, bo ja nigdy nie byłem i nie przepadałem za...
Co, cena od razu?
Dawaj, tak, tak, tak. To jest przedostatnie miejsce. J B. Bardzo rzadko to piłem. Praktycznie, mm, może nie wiem, z trzy razy?
Na swojego ulubieńca powiedziałeś, że to jest Ballantines albo Grants.
Dobra. Cześć. Tragedia. No w tej, w tej, w tej trójce.
Znaczy w sensie czwarte. Czwarte, czyli one poza podium.
Naprawdę? Przepraszam. <laughs> Jestem zawiedziony swoją postawą. Nie sugerujcie się mną, bo to, to siedzi po prostu... Kto?
No debil.
Debil! <laughs> Coś tutaj nie zagrało.
Byłeś bardzo pewny tego, że to jest Daniels.
No.
Aż byłem w szoku.
Podium. Tullamore.
Ostatnie co dostałeś.
Okej. Tullamore, zgadzam się. To już bardzo dawno nie piłem. To na studiach pamiętam, że jak była wypłata, to brało się. To pierwsze miejsce? <laughs> Ja pierdolę, co? Jesteś taki durny, kurwa.
Niewiarygodne. Co tu się wydarzyło?
Niewiarygodne! Co tu się wydarzyło w tym filmie? Jakbym miał y, siedzieć z otwartymi oczami. To by była taka y, hierarchia.
Marka!
I to wiecie, jeszcze tak przeżywam, bo naprawdę wydawało mi się, że znam ten smak. Gówno. Dobra, chodź. Zróbmy tą kolę.
I robimy powtórnie ranking, która według ciebie...
Jest z kolą najlepsza.
Tak.
Dobra. O, tu jest jedynka, tak?
Tak.
Dobrze, no to jedziemy od jedynki. No to to jest Jack Daniels. Z kolą. Do, do, mogę tu położyć?
No. Chcesz już od razu teraz? Czy chcesz spróbować jeszcze?
Nie, nie, chyba na końcu. Chyba na końcu, żebym się...
Nie? A nie chcesz grać w bank?
Chyba, chyba znowu bym się troszeczkę pośmiał.
Dawaj, dawaj, o stówkę. Wchodzisz?
Nie, poczekaj, <laughs> bo dzisiaj mam statystykę trochę lekką żenuła, ale...
Po tych czterech daj. Ten bardzo dobry. W sensie na razie wyznacznik.
No, no okej. To po tych czterech, dymitr.
Dobra.
Okej?
Tu wyznacznik.
Okay? Po tych czterech.
Dobra. No dobrze, dobra, dobra.
Nie ma drugiej rundy.
Dobra.
Grants!
<laughs> Bardzo słodki, e, ale trochę inny, bardziej owocowy. Tu w tym pierwszym, o w tym, jest takie są, z, tak jakby nuty, które teraz znam. Dobra, trzeci. Bardzo podobny jak drugi. Praktycznie żadnych różnic. Trochę dymu i trochę owoców. Czwarty. Te trzy.
Gdzie jest Jack Daniels?
Tu, cały czas powtarzam, na pierwszym miejscu.
A jeżeli ci powiem, że w tej rundzie w ogóle go nie ma?
No to nie wiem, no to kończę karierę, kurwa, i koniec, no. <laughs> Czuć ten taki, kurde, Tennessee, Tennessee climate. No nie no, wręcz jestem przekonany, ale no nie wiem, już dzisiaj jestem tak głupi, że szok. Ja bym powiedział tak, numer jeden, tu to jest wszystko jeden pierun. No, honor uchowany. No to nie, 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 ja w ogóle whisky bardzo mało piję. Bardzo.
No to trochę, muszę powiedzieć, morale delikatnie, ale to delikatnie.
Więc... Delikatnie. Ale zobacz, ten wypadł w pierwszej konkurencji tak fatalnie, a z kolą już automatycznie jesteśmy w domu.
Najgorzej. Zobacz.
No daj jeszcze czwar, czwóreczki i zobaczymy, będzie to samo. Tutaj, moi drodzy, raczej będzie proforma, tak podejrzewam, ale lepiej to sprawdzić. Z kolą kolejne cztery, jedziemy. Pierwsza. Spoko. Dosyć intensywna w ogóle. Mm, I taka lekko owocowo mocna. Drugi. Oj, tu jest inaczej. <laughs>
<laughs> Jeszcze raz możesz się napić, nikt ci nie zabroni.
Aha.
Dobra, idź dalej, bo jeszcze...
Poczekaj, bo coś tutaj mi tu jakoś taką... Coś tutaj jest... Nie, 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 nie. Coś mi się zaczyna to przestać, przestaje mi się podobać. Czekaj, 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 bo coś tutaj... Ja, ja znowu mogę pojechać jak kretyn. Dobra, ten... Spoko. Tu jest dwójka, nie?
Tak.
To zaraz. Trzy.
A nad czym ty się zastanawiasz?
Mhm. Nad tym, że chcesz mnie zrobić w, w, w pajaca. Też. Dobra, te trzy to są bez żadnej różnicy praktycznie. Pokaż tą dwójkę. To jest dwójka?
Tak.
Już nie wiem. Chciałem powiedzieć, że to, no nie wiem, jakoś mi tak to Jack Danielson bardzo mocno daje, ale już jestem za głupi, już, już mi się to wszystko miesza, już mam jakiś korkociąg powoli w głowie.
Ale co chcesz powiedzieć?
Nie w sensie z upojenia alkoholowego, tylko korkociąg myśli. Robisz to specjalnie. Jak cuma do szerszenia. Zrobiłeś to specjalnie, fiucie! <laughs> Masz usilne pragnienie, usilne pragnienie zrobienia pajaca.
Zdałeś. Nie, nie, nie. To było tylko jakby dymitr tak się za...
Widać.
To zamień mi tak i spróbuj sobie jeszcze tego Ballantine'sa, no.
No daj, no to będzie to samo. No. To nie ma znaczenia. Eee, czekajcie, ustabilizujemy tutaj wszystko i wrócimy.
Moi drodzy, jakie mamy zestawienie? Jak sami widzicie, leżą przede mną te trzy butelki. Mamy Danielsa, mamy Bushmillsa i mamy Grantsa. Ten zwyciężył w pierwszej konkurencji, ten zajął drugie miejsce, a ten najlepiej w przypadku coli. I to też tym samym daje mu trzecie miejsce. Jak sami widzieliście, dużo się zadziało, dużo było zwrotów akcji, niesamowite, normalnie Sex Misja pięć. Ale bardziej chodzi o to, że chcieliśmy sprawdzić to, jak to będzie wyglądało i czy rzeczywiście gdzieś ten Jack Daniels jest. W sensie tutaj intrygant siedzi za kamerą, więc tutaj podziękowania w twoją stronę. Dobrze to było wszystko rozegrane, świetnie się bawiłem, to po pierwsze. No i wynika, że chyba jednak żyję czasami studenckimi, bo to był ten drink, kiedy nie było stać na Golden Locha. Serdecznie Wam dziękuję za dzisiaj. Było mi naprawdę bardzo miło gościć ponownie w Waszych domach, w autach, gdzie oglądacie, to oglądajcie. Dajcie znać, czy robimy coś takiego samego z innymi tego typu trunkami, no bo niedługo Sylwester, więc jestem do Waszej dyspozycji. Za dzisiaj serdecznie dziękuję. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia.
No i ostatni rzut.
Do zobaczenia. Cześć. Czyli oczywiście subskrypcja. Jeżeli lubisz takie treści, to tutaj masz strzałeczki, takie, znaczy strzałeczki, gościa w różowych okularach, a tutaj masz właśnie dwa filmy. Jeden i drugi. Do następnego. Pa!